Co ciekawego można znaleźć w tanim elektrycznym Hyundai Inster? Na zaproszenie producenta wybrałem się do Czech, gdzie mogłem w praktyce sprawdzić, jak ten maluch radzi sobie nie tylko w mieście. Cena samochodu zaczyna się od około 100 tysięcy złotych, a ja jeździłem lepiej wyposażoną wersją, której cena jest wyższa o około 30 tysięcy. Po skorzystaniu z dopłat robi się jednak bardzo konkurencyjnie. Z zastosowanych technologii mamy tutaj część rozwiązań z droższych modeli producenta. Kierunek jazdy wybieramy wygodnym selektorem biegów, a kierowcę wspomagają różne przydatne systemy. Podczas manewrowania można docenić system kamer 360 stopni. W testowym egzemplarzu nie zabrakło też aktywnego tempomatu. Podczas jazdy w centrum Pragi doceniłem też świetny system wyświetlający widok z martwego pola. Treści są wyświetlane na ponad 10-calowych ekranach o bardzo przyzwoitej rozdzielczości. W wersji wyposażenia Smart znalazła się też wewnętrzna i zewnętrzna ładowarka o mocy 3,6 kW, którą można zasilić niemal każdy sprzęt elektroniczny. Inster wyróżnia się też płaską przestrzenią bagażową. Kiedy złożymy wszystkie fotele, w środku zmieści się spory materac. Wrażenia z jazdy są zaskakująco pozytywne. Jeździłem wersją z silnikiem elektrycznym o mocy 115 koni mechanicznych, z baterią o pojemności 49 kWh. Dynamika jazdy przy prędkościach do 100 na godzinę jest bardzo dobra. Mały Hyundai też nieźle wchodzi w zakręty. Deklarowany zasięg WLTP przy 15-calowych felgach wynosi 370 km, co w tym segmencie aut jest bardzo dobrą wiadomością. A co wy myślicie o tanim elektryku Hyundai?